Witam szczególnie przedstawicieli Stowarzyszenia Comunita Regina della Pace, które ofiarowało piękny tryptyk eucharystyczny przeznaczony do kościoła czwartej stacji Drogi Krzyżowej w Jerozolimie. Będzie to miejsce nieustannej modlitwy o pokój w Ziemi Świętej i na całym świecie. Niech Bóg wam błogosławi.
In modo particolare Regina della Pace di Radom, che ispirandosi alle dodici stella, stelle nella corona di Maria, Regina della Pace, sta realizzando dodici centri di adorazione eucaristica e preghiera perpetua per la pace nei punti più infuocati del, infuocati del mondo.
Pozdrawiam Stowarzyszenie Comunita Regina della Pace z Radomia. W ramach podjętej inicjatywy dwanaście Gwiazd w koronie Maryi Królowej Pokoju realizuje ono projekt ustanowienia w świecie dwunastu centrów adoracji Eucharystii i nieustannej modlitwy o pokój w miejscach najbardziej zapalnych.
Richiesta ho benedetto oggi l'altare Adoratio Domini in Unitate e Pace, destinato al santuario della Madonna del Rosario a Namyang, in Corea del Sud.
Poświęciłem dzisiaj ołtarz adoracji Adoratio Domini in Unitate et Pace, przeznaczony dla Sanktuarium Matki Bożej Różańcowej w Namyang w Korei Południowej.
In questo mese di giugno dedicato alla devozione al Sacro Cuore di Gesù, non manchi la preghiera di ciascuno per la pace.
Niech waszej modlitwie o pokój nie zabraknie podczas nabożeństw czerwcowych poświęconych szczególnej czci serca Pana Jezusa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Sia lodato Gesù Cristo.
Saluto la di Radom e ai francescani di, di Niepokalanów.
Dzisiaj szczególnie pozdrawiam Stowarzyszenie Comunita Regina della Pace z Radomia i ojców Franciszkanów z wiernymi z Niepokalanowa.
Su loro richiesta e indulgenza ho benedetto l'altare dell'adorazione eucaristica, intitolato Stella dell'Immacolata.
Na ich prośbę pobłogosławiłem przed audiencją ołtarz adoracji Eucharystii nazwany Gwiazda Niepokalanej. Zostanie on umieszczony w sanktuarium w Niepokalanowie, które staje się ósmym Międzynarodowym Centrum Modlitwy o Pokój.
Sarà collocato nel santuario di Niepokalanów, che è l'ottavo centro internazionale di preghiera per la pace.